Cześć. Chciałem Wam zaprezentować słuchawki Apple Beats E P nauszne. Tak jak widać, słuchawki przeznaczone do sprzętu Apple, lecz działają z telefonem z Androidem, odtwarzaczami M P trzy. W słuchawkach został wymieniony jack. Ten oryginalny uległ uszkodzeniu. Można go rozkręcić. Tu zabezpieczone jest termokurczką, żeby nie doszło do jakiegoś zwarcia. Skręcić. W przyszłości, gdyby coś się stało, można na nowo polutować, skrócić, bo przeważnie pękają żyły w kabelku od wyginania. Wiadomo, jak się używa. To zlutowany jest porządnie, nic nie wyrwiemy, ale zawsze dobrze jest trzymać za obudowę jacka i wyciągać, nie ciągać za kabel. Słuchawki jeszcze w dość dobrym stanie. Nie powiedział, że bardzo dobrym. Oryginalne, nie są to jakieś podróbki. Tutaj może pokażę wszystko z bliska. Pady nie są uszkodzone. Względnie czyste. Kolor to nie jest taki, taka biel idealna, ale one takie są. Taki brud, zabrudzony śnieg. Nic nie jest popękane, no, tak samo na pałąku, na padach. Możemy wysunąć. Regulacja.
Ta część mocująca muszlę słuchawki jest metalowa. Tak samo tutaj solidnie wykonane. No nie można tych słuchawek złożyć. Można tylko je zsunąć tu i regulować pałąk. Nie są to jakieś słuchawki składane, tak jak na przykład w J B L-ach. No ale tak, taka jest ich konstrukcja. Ale tu można wyginać na każdą głowę. Pady obejmujące ucho nie są zbyt wielkie, więc nie zakryją nam małżowiny całkowicie. Aczkolwiek dobrze dociskają. Są to słuchawki zamknięte. Grają bardzo ładnie. Jak na beatsy przystało. Dużo basu, aczkolwiek wysokie tony są też słyszalne, czyste. Więc pokażę, jak działają z telefonem. Słuchawki przeznaczone do sprzętu Apple, więc z telefonem z Androidem wszystkie funkcje na pilocie nie będą działać. Nie działają te dwa przyciski. One działają na sprzęcie Apple. Tu zgłaśniamy po prostu i ściszamy siłę głosu w telefonie. Ten przycisk funkcyjny działa dobrze z telefonem z Androidem. Możemy odebrać, zakończyć rozmowę, odrzucić i tak samo sterować odtwarzaczem w telefonie. Zaraz pokażę. Działa. Mam już tu odtwarzacz piosenki do testów. I dwa razy jak kliknę, to wznowię kawałek. Raz, pauza. Tak śmiesznie. Dwa razy, play. Żeby przejść kawałek dalej, trzeba kliknąć trzy razy.
O, przeszliśmy kawałek dalej. A żeby cofnąć, to trzeba kliknąć aż cztery razy. Tak szybko. Szybko cztery razy i cofamy. Pauza raz. Wznawiamy dwa razy szybko. A więc możemy, możemy używać tych słuchawek z telefonem z Androidem. Pilot funkcyjny działa. Jeszcze mikrofon. Słuchawki. Znalazł nam słuchawki. Czyli mikrofon działa. Pilot też. Jeszcze sprawdzimy z odtwarzaczem M P trzy. Tak jak było słychać, głośno, czysto odtwarzają. Dodam jeszcze na temat pilota, bo nie wspomniałem przy testowaniu odtwarzacza, że tym przyciskiem funkcyjnym środkowym możemy odebrać też rozmowę, no i zakończyć i odrzucić to chyba dwa razy. Klikamy. Odbieramy raz. Jak ktoś do nas dzwoni, nie chcemy rozmawiać, to dwa razy odrzucamy. No i po zakończeniu, jeżeli rozmawialiśmy, kończymy. Więc jeszcze ten przycisk środkowy służy do odbierania, kończenia rozmowy. Dzięki za uwagę.